Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Zapraszamy na Orange Velodrome. Witamy ze Stade Orange Velodrome wszystkich naszych widzów. Zapraszamy serdecznie na transmisję, bo czeka nas piłka nożna w najlepszym wydaniu. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole. Reprezentacja Francji zmierzy się z Portugalią.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
João Felix uderza na bramkę. Po mistrzowsku broni teraz Maignan. Co za parada! Krótkie rozegranie teraz. A oto przy piłce Fernandes. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Pora, by zobaczyć, co przygotował nam selekcjoner Portugalczyków. Rui Patricio w bramce. W obronie Ruben Dias wystąpi razem z Pepe. Dalej Bernardo Silva oraz...
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Dobrze teraz zatrzymał strzał. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Griezmann opuścił skrzydło. Ależ łatwo teraz minął. Portugalczycy za chwilę wznowią grę od rzutu wolnego. Bernardo Silva. João Felix. João Felix. Jeszcze raz Bruno Fernandes. Pewnie od niechcenia to wyłapuje. Adrien Rabiot. Aurelien Tchouaméni.
Votre attention, s'il vous plaît. Nous vous rappelons que vous pourrez trouver toutes les informations possibles sur notre application pour smartphone.
Griezmann. Coman. Piłkę ma Kingsley Coman. Ma teraz szansę.
Merci.
Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął.
Nie ma wrzutki w pole karne. Piłkę ma Kingsley Coman. Teraz Upamecano. Musi trafić! Ulala! Francuzi zmarnowali fantastyczną szansę na otworzenie wyniku.
No ciekawe, czy będą kolejne.
Na flance jest miejsce, tam właśnie próbuje Portugalia. João Felix! Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
But marqué pour le Portugal.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Le numéro onze, Joao Félix.
Coman. Piłkę ma Kingsley Coman. Dobrze wyjaśnia w szesnastce.
W statystykach widać, że Portugalia rzadko jest przy piłce, to rywale kontrolują grę. Ale też cóż drużynie przeciwnej po piłce, jeśli wynik na tablicy jest nie po jej myśli. Przy czym ze strony prowadzących to niebezpieczna taktyka, aż się proszą o skarcenie.
Tymczasem ponownie oddają inicjatywę rywalom. Okazja może być groźnie. I Francuzi odrabiają stratę. To jeszcze nie koniec.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
I mamy remis. jeden do jednego. Guerreiro pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. Ma wsparcie, by to rozegrać. Jednak tracą teraz tę piłkę.
Rafael Guerreiro w posiadaniu piłki. Przy piłce Rafael Guerreiro. Miał kilka opcji, idzie w środek. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie. W okolice jedenastki teraz wrzuca. To trzeba było zrobić lepiej. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Przyjmuje João Cancelo. Jak rozwiąże tę sytuację? On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Pole karne, Bernardo Silva. Piłka teraz u Danilo. Ależ zmarnowana teraz sytuacja. Czy można nie strzelić z takiej odległości? Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. Nie zawsze jest się na ustach wszystkich z dobrych powodów. Tym razem jęk zawodu po czerwonej kartce zamiast euforii ze zdobytego gola.
Taki jest futbol, dość nieprzewidywalny w gruncie rzeczy. Trzeba stosować się do reguł gry, wtedy kartek się nie dostaje.
Upamecano. I Francja traci piłkę. Bernardo Silva. Jeszcze raz Bruno Fernandes. Szansa! Czy przełamie impas? Udana interwencja bramkarza. Coman. I akcja zastopowana. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Francuzi tracą piłkę. I rywal zostaje w tyle. Bernardo Silva! Maignan! Co za kapitalna obrona!
Changement pour le Portugal. Sortant, le numéro dix-neuf.
I mamy korektę składu w drużynie Portugalii.
À sa place, le numéro dix-huit, Ruben Neves.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Obrona już czekała na to dośrodkowanie. Bardzo dobre ustawienie. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Uwaga, to jest setka! I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Numéro dix-neuf, Moussa Diaby.
Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Schodzi do środka, co teraz zrobi? I Griezmann otrzymuje podanie. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca. I Bernardo Silva. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Uwaga, Bernardo Silva! Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę. Francuzi nie ustają w staraniach o gola, który dałby im zwycięstwo, ale czas ucieka. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Francja naciera, ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Ronaldo! Bez trudu teraz łapie piłkę. Nieodpowiedzialnie teraz, bardzo groźna strata piłki. Uwaga, będą prowadzić! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Pole karne, głęboko teraz. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Co za refleks! Bramkarz ratuje im teraz remis w pięknym stylu.
A wydawało się, że padnie tu bramka na wagę zwycięstwa. Brawo!